Moi drodzy, leci już aktualizacja? Kurde! Ej, zobaczy... Ej, serio, ja nie, ja nie widziałem tych skinów w ogóle wcześniej. Widziałem tylko w sumie Lucja. Okej, Overwatch grywalna, let's go, lecimy. Ej, ale by było... Byłoby spoko, gdyby nowy tryb dodali, ale chyba, chyba będzie tylko Capture the Flag. Jest! Rok szczura, moi drodzy, zaczynamy! Zaczynamy, nowe, nowe skiny, przegląd skinów, lecimy. Oczywiście tutaj ikonka szczura, wiadomo. Co? Sombra dostała nowego skinka? A sprawdźmy ją. Jo! Ej. Co? To jeszcze się zmienia? Jeszcze się zmieniają maski? Ej. Ej, to jest, to jest sick as fuck, nie? To już czuję, że to będzie chyba najlepszy skin z całego eventu, ale na razie sprawdzamy epiki. Sprawdzamy epiki. Złoty... <laughs> Złoty chomik. Hmm. <laughs> Wiem, komu by się ten skin spodobał. E, kurczę, ej, Doomfist też nawet spoko, jak na epika jest bardzo fajny. Starożytny brąz, czyli moja ranga jako D P S, let's go. Rudy Winston, lekko ubrudzony. Taki... Tak średnio bym powiedział.
No tak średnio bym powiedział.
Dobra, Brig. Bridge, Bridge. Patrzcie tu. Generał. Opera. Ten skin przeszedł upgrade'a. Patrzcie to. Ja pierdzielę, ty, ale to jest... Broń, broń ma zarąbistą, trzeba przyznać, broń ma zarąbistą. Ale ta tarcza. Ta tarcza. Ja. Ej, serio, kozak. Kozak. Z roku na rok coraz lepsze są te skiny. Dobra, i moi drodzy, jeszcze tylko dwa skinki. Lucio, którego już w sumie widziałem wcześniej na, na tam zapowiedziach na Overwatch kropka P L. Bliźniaczy skin z łaską. Tylko. Boże, z łaską, z, ze smugą. Ma praktycznie taką samą broń. No patrzcie, na smugę z zeszłego roku. Mm, która to jest? O, Hong, Hong Gildong. To jest praktycznie to samo. No patrzcie, te same emblematy i tak dalej. Bliźniaczy skin z łaską. I teraz, moi drodzy, czas na skina do Moiry. Proszę Blizzard, żeby wyszło tak jak z Sombrą. Bardzo bym chciał, bardzo bym chciał jakiegoś fajnego skina do Moiry.
Ej, za nie mówiłem. Ja pierdzielę, co? Patrzcie na jej oczy. O ja, ej, serio. Ej, fajny skin. Mega fajny skin. No to chyba już mam moje dwa must have'y na ten, na ten event. Oczywiście poza Reinem z zeszłego roku, wiadomo, nie? Dobra, teraz lecimy z emotkami. Latawiec. <laughs> Odleciał mu. Ej, fajne, fajne. Dobra, Hanzo. A to było chyba na zapowiedziach. Lampion. No, możliwe, że tak. O, <laughs> jeszcze tu się obiło od, od ściany. <laughs> O kurde. O kurde. Ej, fajna ta zwycięska... Normalnie sobie wpiernicza ramen, tego. Fajnie. Lwia maska, okej. Fire... O, fajerwerek do torba, spoko.
どうかしたか？
Kwestie to tam możemy pominąć. Taniec lwa, taniec smoka. Wioska. Talhum. A, tak się chyba nazywa ten skin, tak? Nie, zamaskowana tancerka. Okej, niech będzie. Okej. No tutaj Doomfiścik taktyczny, tutaj wiadomo, do Sigmy, bo Sig- Sigmy nie było w poprzednim roku. Tutaj standardowo chyba ci, co dostali nowe skiny, to dostali też nowe, nowe graffiti. Tak, i tak, tak jak myślałem, bohater zdobywania flagi, czyli są rankedy w zdobywaniu flagi. Spoko. A to jest za to bliźniacza y, ta prezentacja zagrania z, y, z Hogiem. Du- dużo bliźniaczych skinów i tak dalej jest. W sensie nie no, ze skinów to są tylko... No jest tylko ten z tych bliźniaczych, ale... Ale serio, Sombra to jest... Przekocur. Naprawdę. Zmieniają się maski. Kurczę, brałbym w ciemno, nie? Dobra. No to co, lecimy zdobywanie flagi. Nowe wyzwanie. Wiadomo.